Watch and learn.
Witam wszystkich w kolejnej misji Call of Duty Modern Warfare 3. Widzę, że Price lubisz sobie zapalić. Jak możesz planować? Palić, planować. Palić w kanałach. No ale nic, jest oko burzy. 10 października. A ja pływam w kanałach. Z mydełkiem i Price'em. Oj, mydełko, mydełko.
Hold up.
Jak ty się nie rozpuszczasz? Cały czas w wodzie siedzi, a się nie rozpuszczasz! Ja chcę takie mydło!
Time it.
Nie no, co to za mydło, które się w końcu nie rozpuszcza. Powiedzmy szczerze. Aha, mogę iść, fajnie. Znaczy iść. Ja chodzę po wodzie. Jestem jak Jesus.
Move under the dock. The storm will keep us quiet.
Schowamy się. No płyń! Nacisnę shift, będziesz płynął szybciej. Włącz motorówkę! Dobra, zachowam ciszę. Jakoś nie umiem. <laughs> Latarka. Price.
Easy. Let them pass.
Latam pas. Lubię Price, jak tak mówisz. Ten twój głos.
Okay.
Ten twój tajemniczy głos. Normalnie jak Keanu Reeves. Byłbyś lepszym Neo. Byłbyś lepszym Matrixem. Byłbyś lepszym obcym w filmie Dzień, w którym zatrzymała się Ziemia. Naprawdę dobry film, polecam wszystkim. Dobra, rozumiem, noc, ciemno, pada, ale bez przesady, żebyśmy byli zauważeni. Kamarow, okej, nie Makarow, tylko Kamarow. Podobni. Mogę broń? Uuu. Druga. Oczywiście pistolet z tłumikiem. Bartłomiej, Mirosław, Dusek, Nikolaj Masek, Martin Risa, Andrzej Stefanek! Stepanek! Stepanek, okej. O, snajperka z hybrydowym. <clears throat> Okej. Dobranoc. A, to jednak jest to ze skradlaniem. Światełko. Hecik. O. I od nowa misja. <laughs> Jak zawsze.
Hold up. Got contacts 20 meters ahead. Stay low, we don't want to attract any attention.
I tak ich zabijemy.
The snipers on the roof. Sit tight, we'll see what they do.
They're splitting up. Must be a lucky day.
Lucky bastard.
Take the snipers first. They'll alert the others if you don't. Good. Now take the other. The dog and his friend are mine. No time to hide the bodies.
Dobra, snajperem nie wyszło. Na szczęście to nie jest jakiś tam M95 czy tam Gol, czy tam SW, czy inne bronie, które trzeba przeładować. I mogłem szybko strzelić. Statuetka? W takim miejscu? Na ścianie?
We need to get ahead of this. Follow me.
No. Trzeba się pośpieszyć. Dobra, to był zły pomysł.
Patrol up ahead. You get one, I'll take the other. On you.
Na twój znak. Dobrze, Soap. Schowaj się pod parasolem, bo się rozpuścisz.
Don't draw his attention.
Gdzie niby? No, tam.
Quick, through here.
A nie mogę zdjąć snajpera? Nie no, zauważył.
Wait here.
Pinda.
Copy. Go ahead.
Aha.
Keep your eyes high.
Aha, dlatego.
Keep an eye out. Let's go.
Myślałem, że pojadę dziś. Na dach zdejmę snajpera. Byłoby miło.
You hear that? Enemy convoy, move now.
Szlak. <clears throat> Przez okno.
Stay low. There's too many of them.
Damy radę.
Get down.
Jest z nami... Dobra, nie ma z nami Price'a. On się tu patrzy. Nas podgląda. Ech, pójdę tak.
They're inside the building.
Dobra. Jak coś, leżymy, jesteśmy ciałami, nie żyjemy. A prowizoryczny granat. I zabije pewnie Soapa zamiast wrogów. Zawsze tak bywa, zawsze. To jest ryba czy rakieta? Ciemno, nie widzę. No dobrze, że z lasera nie ma, byśmy się nieźle zrazili. No co WTF? Uciekam. Nawet nie drgnij. No okej, nie. No, przecież mam nie drgnąć, a biegnę.
Stay low. There's too many of them.
Jeszcze raz.
Get down.
Bo to była paranoja.
They're inside the building.
Obrazek spadł. Okej, puszczam myszkę. Nic nie robię. Jestem trupem. I patrzę się na rakiety. Nie, to są ryby, śledzie, frądle. Makrele! Szczupak! No szczupaka. Okej. Nie ruszam się. Ja się nie ruszam, tak? Przecież się. Luck bastards. Jak ty się ruszysz, to ja się mogę ruszyć.
Okay, we're gonna have to do this sharpish.
No, poprzednim razem nie było za bardzo dobrze. Ale już jest lepiej.
Get ready. Go!
Dobra, jestem.
Stay close. Good night.
Dobra. Good night.
Hold up. 20 plus on foot, and they're bringing in armor.
Aha.
What's your status? In position. There's a bloody army in front of us. We're coming in from the west. Watch your fire.
Niech jest tylko 3. Razy 5.
Scout on the rooftop. Take care of it. Wait. Nice timing, old man. One's down, mate, but we've got 4 men and they've got dozens. Don't worry. I brought some friends.
Kilku, czyli... Wow. A, pomnik. Poczytajmy. Byłby miły, gdyby mi to ktoś rozszyfrował. A więc lecimy na wojnę. Na wojnę. Gdzie się chowasz? To moja miejscówka. No teraz muszę przeładować.
No, nie dostał. No ale... Błażej! Dobrze, że nie ma. RPG! RPG, RPG, RPG. Nie ma tak jednym strzałem załatwić sprawę. Idziemy jakoś. Wow, co się dzieje? Granat. A przecież jestem tu. Co to strzela? Dobra, idę do góry. Ciosy Wacek. Do góry czy piętro? Chyba piętro. Nie wpuścisz nas? Stepanek. O, jaka zbrojownia. Dobra, nie będę za sobie. Na dół czy do góry? Dobra, na dół. Na zewnątrz? Chyba na zewnątrz. Granat! Szczupak! Po co mi RSAS, jak mam RSA z tłumikiem? Dobra, to jest soap. Wow, dobrze, że wybuchło teraz. Dostał. Czemu do nich nie strzelacie, tylko sami się Dobra, to są nasi.
Oh, what the fuck? Czy to jest T9? Czy to jest kurwa T90? No. Przy pomniku. Czy to jest T90 do jasnej cholery?
Hang on, we got more armor on the road. On me. Come on.
No, wybacz. Ja przez szybę wejdę.
Stay quiet. They don't know we're here.
Oho, dobra, nie wejdę, no.
Nice and easy. Get past these guys quietly. Wait for my call.
Tu jest przejście. Kurwa, lasery.
All right, smoke 'em! Reinforcements, take cover!
3, 2, 1. 3, 2, 1. No jeszcze nie zginąłeś.
Let's move, we'll improvise if we have to.
Ty żeś kosa.
Get down now!
Czemu? Kurwa. BW. Nie, BTR-ka. No i te 90. No, tak trochę. Kościół!
Let's go!
Op. Uff, dotarłem. Sorry.
Price, we're in position. Copy, get comfortable. We've got a few hours till the meeting.
No. Domyślam się, że to jest cel naszej misji. Więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Więc cześć, trzymajcie się.